Hejka. W tym nagraniu rozwiążemy zadanie piąte ze zbioru zadań CKE do nowej matury 2023 z poziomu rozszerzonego. Mamy powiedziane, że suma liczb całkowitych x i y jest podzielna przez 3. To, co mamy wykazać w tym zadaniu, to to, że suma sześcianów liczb x i y jest podzielna przez 9. No to zobaczmy. Suma liczb całkowitych x i y ma być podzielna przez 3. Wiemy, że liczby podzielne przez 3 to są liczby postaci jakieś 3k, gdzie k jest dowolną liczbą całkowitą. Zatem ta nasza suma ma być podzielna przez 3, czyli x plus y ma być równe po prostu właśnie 3k, gdzie k jest liczbą całkowitą, oczywiście przy tym założeniu, że x oraz y również są liczbami całkowitymi. Zobaczmy w takim razie, co możemy zrobić z tym naszym wyrażeniem, czyli naszą sumą sześcianów liczb x i y. Zapiszmy to w takim razie jako x do trzeciej plus y do trzeciej i rozłożymy to sobie właśnie ze wzoru, który jest w tablicach na sumę sześcianów. Wiemy, że to jest równe x plus y, natomiast tutaj będziemy mieli x kwadrat minus xy plus y kwadrat. No i teraz tak, tutaj mamy to na pewno nasze wyrażenie 3k, zatem ten element jest na pewno podzielny przez 3. Chcielibyśmy coś zrobić z tym wyrażeniem, aby również pokazać, że jest ono podzielne przez 3. Fajnie byłoby w takim razie to jakoś przekształcić i w tym przypadku akurat da się to przekształcić w ten sposób, aby tutaj również w tym wyrażeniu pojawił się ten czynnik x plus y. To, co możemy zrobić, no to pierwsze wyrażenie oczywiście zostawiamy bez zmian, natomiast tutaj zapiszemy to sobie jako x kwadrat plus 2xy plus y kwadrat, tylko pamiętajmy, że nie możemy zmieniać wartości wyrażenia. Czyli widzimy, że tutaj mamy ten składnik minus xy, tutaj mamy plus 2xy. No to żeby się zgadzało, musimy odjąć 3xy. Tak? Mamy 2xy minus 3xy, zostaje minus xy. Czyli widzimy, że to nasze wyrażenie to jest x plus y, a tutaj mamy x plus y do kwadratu minus 3xy. No to zobaczmy dalej. Za to wyrażenie x plus y możemy podstawić właśnie 3k. Tutaj w nawiasie za x plus y do kwadratu również, znaczy za x plus y samo podstawimy 3k, czyli do kwadratu mamy 9k kwadrat minus 3xy. I widzimy, że z tego nawiasu możemy wyłączyć trójkę, czyli wtedy będziemy mieli 9k, a w nawiasie zostanie 3k kwadrat minus xy.
Tyle, że to zadanie jest za 4 punkty i za pozostawienie tego w takiej postaci, ewentualnie tutaj możemy sobie, no właśnie, podstawić jakieś t i możemy zapisać, że to wyrażenie jest równe 9t, tyle, że trzeba pokazać, że to t należy do zbioru liczb całkowitych. Bez wykazania tego dostalibyśmy za to zadanie 3 z 4 możliwych punktów. Jak to uzasadnić? No dość logicznie powiedzmy, dość intuicyjnie. Wystarczy zapisać, że jeżeli k jest całkowite, no to wyrażenie 3k kwadrat jest całkowite. Jeżeli xy jest całkowite, no to wyrażenie x razy y też jest całkowite. Zatem w nawiasie mamy różnicę liczb całkowitych, która na pewno będzie liczbą całkowitą. No to iloczyn liczby całkowitej oraz całkowitej również będzie liczbą całkowitą, co w tym momencie już kończy nasz dowód i jednocześnie będzie to koniec tego filmu. Jeżeli masz problem z jakimś zadaniem albo z jakimś działem, zagadnieniem, daj znać w komentarzu, a ja postaram się przygotować jakiś film, w którym może w jakimś stopniu rozjaśnię te Twoje wątpliwości.